Cześć, tutaj ja, Passat3115 i witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Nie, ostatnio robiłem kolekcję z... <clears throat> Kurde. Ostatnio nagrywałem kolekcję z odcinków, znaczy płyt i kaset z sąsiadami. To dzisiaj to samo zrobię, ale z serialem Bob a Bobek i przy okazji taka mała aktualizacja do kolekcji z sąsiadami. Tutaj mam węgierską płytę. Okej, zrobię se ISO dla dwóch osób. Nie musicie wiedzieć jakich. I tutaj jest płyta. Tutaj są odcinki Ochroniarze, malowanie okien, faks, pisanka, dbałość o linię, automator samochodowy, akwarium i dynia. No, bardzo fajna ta płyta, ma te odcinki od faksu do dyni, to tam mają ten, bez efektów dźwiękowych są. I tak, ta z VHS z sąsiadami. Tutaj mam, niestety nie mam w oryginalnym opakowaniu, ale mamy to, już to pokazywałem jedną z tych kaset na szorcie. Kurde, mam malowanie okien VHS, które utraciłem, ale mam je znowu, ale jak utraciłem, to nie musicie wiedzieć. Tutaj, kurde, się cieszę, że mam to, bo to są zarąbiste kasety. Tutaj jest jedna, tutaj, kurde, to jest druga. Tutaj są te same odcinki, co na płycie DVD Golfiarze i na płycie DVD Malowanie okien. I tyle co do sąsiadów. Teraz Bob a Bobek. Na początku VHS-y. Tutaj odcinki serii mojej osobiście ulubionej, pierwszej z 78. Tak. I kaseta wygląda tak. Okej. Teraz z odcinkami moją moim zdaniem najlepszą serią od Bontonu. Bo oni mieli te troszeczkę słabsze odcinki. Nie mówię, że one są turbo złe, bo nie są, ale... I tutaj tak kaseta wygląda. Tutaj przy okazji jest reklama kaset od Bontonu z sąsiadami. Teraz płyty DVD. Bob i Bobik, Przygoda z delfinami to jest polski dubbing. Nie jest najlepszy, nie jest najgorszy, jest ok, fajnie się to ogląda, tylko jest jedna rzecz, która mi się nie podoba bardzo w tym dubbingu, bo sam dubbing jest fajny. Widać, że został zrobiony na potrzeby właśnie tej płyty, ale jest fajny. Jedyną wadą jest to, no, że po prostu oni zamiast muzyki od Petra Skoumala, to dali muzykę tą z angielskiego dubbingu, która nie jest zła, ale w ogóle nie pasuje do tego serialu. Ta od Skoumala jest milion razy lepsza.
Czeska płyta z remasterowanymi odcinkami. Tutaj są trzy płyty. To się ciężko otwiera jedną ręką. Dobra, udało się. Tutaj są pierwsza seria, tutaj jest druga, tutaj jest trzecia. Łącznie to jest 39 odcinków, te wszystkie pierwsze, te klasyczne odcinki Bob a Bobek. I tutaj płyta Bob a Bobek na cestach. To jest już odcinki od Bontonu. Mój ulubiony odcinek od Bontonu tutaj jest Las Vegas. Płyta wygląda tak. To jest reedycja płyty z 2003 chyba. A no tak, z 2003 tutaj pisze i cała płyta 2015 to jest. Tak, sąsiadów zrobili te badziewne reedycje. Ta też jest gorsza od tej starej, patrz, tam było w starej było więcej opcji, a w tej jest mniej opcji. No i tak wygląda cała moja kolekcja. Nie jest duża, ale pewnie będzie większa za jakiś czas może, bo tam nakupuję pewnie jakieś rzeczy. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć.